Przede wszystkim pracuję z biznesem. Rzadziej zdarza mi się taka fantastyczna zresztą możliwość prowadzenia zajęć dla ludzi, którzy niekoniecznie z tym biznesem są związani. Jednak prawda jest taka, że pewne zjawiska i pewne sposoby funkcjonowania, jakie się obserwuje w biznesie, warto jest przenieść czasami na ten rynek niebiznesowy, na ten rynek społeczny. I warto też jest pamiętać o tym, i to bardzo często również mówię liderom w tym biznesie, warto jest pamiętać również o tym, że te elementy społeczne, te elementy właśnie takie bardzo, bardzo ludzkie i często właśnie nie mające bezpośrednio przełożenia na osobiste korzyści, są również bardzo istotne w biznesie. I tak naprawdę niewielka jest różnica pomiędzy liderem w życiu społecznym a liderem w biznesie. I tu, i tam powinno temu towarzyszyć takie samo przesłanie, i tu, i tam psychologia jest ta sama, obowiązują te same zasady, i tu, i tam tak naprawdę jest ten sam człowiek. W związku z tym myślę, że przydadzą się Państwu te moje słowa nie tylko w wymiarze takim właśnie społecznym, ale również ewentualnie gdzieś w pracy, gdzie będziecie Państwo mogli również tę swoją wiedzę wykorzystywać. Proszę Państwa, bardzo często mówi się dużo i to właśnie w kontekście takiego prospołecznego podejścia do działania, że istnieje taki złoty trójkąt. Złoty trójkąt, który z jednej strony włącza naukę, czyli włącza bardzo często ludzi, którzy zajmują się rozwojem technologii, ale też nie tylko, bo właśnie rozwojem umysłu, rozwojem różnego rodzaju e, takiej wiedzy e, praktycznej, e, społecznej. Z drugiej strony jest to biznes, który potrzebny jest do tego, żeby finansować bardzo często tę działalność, a poza tym również, żeby przekładać pewnego rodzaju idee, no i współpracować ze środowiskiem tym otaczającym biznes, tak żeby to rzeczywiście wszystkim było dobrze. No a trzecia strona tego to są samorządowcy. To są samorządowcy, ludzie, którzy rzeczywiście zawiadują danym rejonem, danym regionem, daną dzielnicą. To jest prawda, ale jest jeszcze inny złoty trójkąt, który również bardzo mocno dotyczy wszelkiego działania i to jest trójkąt sukcesu wszelkiego przedsięwzięcia, sukcesu każdej dziedziny, jakakolwiek by ona nie była. Za cokolwiek ludzie się biorą, za cokolwiek bierze się jakikolwiek zespół ludzi, zawsze podstawą sukcesu jest człowiek, są ludzie. I to jest ogromnie ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę. To jest ważne z wielu powodów. Po pierwsze z tego, żeby w odpowiedni sposób tych ludzi traktować, żeby w odpowiedni sposób w tych ludzi inwestować, ale również, żeby nie odżegnywać się bardzo często od własnej odpowiedzialności za efekt takiego projektu, za działania, zwalając go na inne rzeczy, te całe przyczyny, prawda, spychając z siebie na inne przyczyny, które też są ważne, też są istotne, ale one nigdy nie są najważniejsze. To znaczy technologia, ekspertyza techniczna, to jest ważne. Badania rynku różnego rodzaju, to są bardzo istotne rzeczy. Nikt tego nie kwestionuje, że to nie jest ważne.
Struktury różnego rodzaju, o przepraszam, myślałam tak, że to tak będzie, że ja się pomylę jednakowoż i tak się zadziało, jak myślałam. Z drugiej strony właśnie zarządzania, struktury, wszelkiego typu systemy, procesy, czyli to wszystko, czego się uczymy, co możemy opracować, co bardzo często robi, czy to ekonomia, czy to socjologia, czy różnego rodzaju nauki wspierające strategię, one mają sens. One są potrzebne, one są ramieniem tego trójkąta sukcesu. Ale zawsze, zawsze podstawą są ludzie. A skoro ludzie są podstawą, no to jasna sprawa, że bardzo ważny i bardzo potrzebny jest do tego wszystkiego lider. Potrzebny jest lider do tego, żeby rzeczywiście mógł tych ludzi poprowadzić. Kiedy pytam czasami na zajęciach seminaryjnych czy na zajęciach warsztatowych ludzi, z którymi mam do czynienia, po co właściwie jest lider? No bo tyle się o tym liderze mówi, tyle w każdym momencie, w tej chwili właściwie możemy coś na ten temat usłyszeć. Ja pamiętam za moich czasów, jak mieszkałam jeszcze w Polsce, bo miałam krótką po drodze przygodę no taką trzyletnią w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, ale jeszcze jak mieszkałam w Polsce za czasów P R L-u, to właściwie lider to nam się z wyścigiem pokoju kojarzył tak naprawdę. Wyścig pokoju, lider i poza tym to już właściwie żadnego innego lidera nie było. Natomiast dzisiaj to lider jest wszędzie. Cokolwiek byśmy nie robili, gdziekolwiek byśmy się nie poruszali, to jest ten lider lider. I jeśli pytamy, po co on jest, jaka jest jego funkcja w grupie, jaki jest jego cel w grupie, to przede wszystkim ludzie mówią, że lider ma motywować. Że lider ma motywować. I bezwzględnie, jest to prawda. Lider ma motywować. Tylko pozostaje pytanie, co to znaczy motywować? No bo na dobrą sprawę, o co chodzi w tym motywowaniu, prawda? Jak pozwoliłam sobie tutaj napisać na dole, każdy lider, jakikolwiek by nie był, Państwo tutaj też działają w ramach pewnego projektu, są rozliczani z efektów. Są rozliczani z efektów albo przez osoby, które dają im e, prawo uczestniczenia w jakimś projekcie, czy wręcz wymagają od nich pewnego rodzaju rzeczy, albo są rozliczani sami przez siebie i to jest bardzo dobra postawa w ogóle liderska, takie rozliczanie siebie samego z różnego rodzaju efektów, ale zazwyczaj właśnie te efekty, i to jest ogromnie ważna sprawa, uzyskują poprzez innych. Łatwo jest uzyskiwać efekty poprzez siebie, kiedy jest się samemu odpowiedzialnym za siebie, kiedy samemu się wie doskonale, jakie się ma możliwości, jakie ma się, jakie ma się e, środki do tego, żeby zrobić pewne rzeczy i ma się na siebie wpływ. Natomiast już zaangażowanie do współpracy innych ludzi no, wymaga nieco więcej m, jakiejś pracy. I ważną sprawą jest od tego, że my możemy motywować tych ludzi w zakresie możliwego budżetu. I ta prawda, y, oczywiście ludzie pracujący społecznie, czy ludzie pracy, pracujący gdzieś w samorządach doskonale to wiedzą, doskonale to rozumieją. Te budżety bardzo często są w ogóle niewielkie. Natomiast zadziwiającą sprawą jest to, proszę Państwa, że nierzadko ludzie Szczególnie właśnie w biznesie, biorąc pod uwagę swój budżet, uważają, że jedynym sposobem do motywowania ludzi to są pieniądze, jest budżet, są wszelkiego rodzaju środki materialne, wszystko to, co się łączy właśnie z pieniądzem i co pieniądz może w jakiś sposób wyprodukować. I ja się spotykam z tym bardzo często w firmach, że ktoś mi na przykład mówi, no proszę pani, ale jak ja mam motywować tych ludzi do pracy, jak ja nie mam środków, jak ja nie mam pieniędzy? Więc ja mówię, no wie pan, no tym bardziej trzeba ich motywować, tak? Jeżeli się nie ma tych pieniędzy, dlatego że w, ty, w tej sytuacji, no to niby z jakiego powodu i dlaczego oni mają pracować? Co to znaczy, proszę Państwa, motywować? Motywować to znaczy zachęcać, wpływać, pobudzać do działania, inspirować zespół. Różne metody tutaj mogą być brane pod uwagę, w różny sposób możemy do tego podchodzić i to jest przede wszystkim to. Po drugie, to jest dostarczać powodów do dobrej pracy. Czyli krótko mówiąc, jest w taki sposób ludzi prowadzić, w taki sposób ich inspirować, w taki sposób do nich mówić, być takim samemu człowiekiem, żeby oni czuli, że warto jest w ogóle dobrze pracować, że warto jest robić e, pewne rzeczy dobrze, warto jest je wykonywać właśnie tak, jak nawet inni od tego oczekują. Powodować, by ludzie czuli się, że chcą pracować. To jest też fantastyczna sprawa. Czasami ludzie pracują, ale jakby w ogóle nie czują tego, że chcą pracować. Robią to na takiej zasadzie, że muszą, że idą gdzieś tam do tej pracy. Lider jest między innymi po to, żeby uświadomić ludziom, że oni rzeczywiście chcą, pomóc im również w tym, żeby oni potrafili chcieć. To znaczy, żeby potrafili w taki sposób na siebie wpływać, żeby rzeczywiście chcieli. Czyli lider jest z tych wszystkich powodów właśnie do motywowania. Wreszcie motywować to jest to, że ludzie czują się dobrze z tym, co robią. To jest, powiedziałabym, jeden z ważniejszych celów motywacji, o czym bardzo często zapominają liderzy, nie tylko ci, którzy prowadzą biznes, ale również ci liderzy, którzy społecznie chcą ludzi zachęcić do pracy. Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego jak praca innego człowieka bez żadnej gratyfikacji. Nie ma. Każdy potrzebuje jakiejś gratyfikacji. Każdy potrzebuje czegoś. W związku z tym, jeżeli mnie zależy na tym, żeby ludzie pracowali, żeby ludzie robili coś, ja muszę pomóc temu człowiekowi znaleźć w tym coś dla niego. Znaleźć w tym coś, co on rzeczywiście będzie miał. To jest między innymi rolą lidera, ale żeby można było właśnie to odpowiednio robić, no to trzeba znowu sobie zdawać sprawę z pewnych rzeczy i znowu zapomnieć czasami o pieniądzach, czy zapomnieć o takim stereotypowym szablonie, o takim stereotypowym sposobie myślenia. Pozwolę sobie Państwu powiedzieć, o co mi chodzi z tym stereotypem. Otóż jest taka sytuacja, siedzi sobie gdzieś pod palmą na jakiejś wyspie, w ogóle rybak, tak? Rybak taki zadowolony, jakieś tam zimne piwo, w ogóle jakieś tam jedzonko ma i sobie siedzi, prawda? Jest mu bardzo dobrze pod tą rzeczoną palmą. I przychodzi do niego z przerwy, z takiego nieopodal położonego hotelu, ze spotkania biznesowego, przychodzi do niego biznesmen i mówi: człowieku, co ty tutaj tak siedzisz pod tą palmą?
A on mówi, a bo ja już, mówi, dzisiaj złowiłem to, co miałem złowić, złowiłem sobie swoją porcję i sobie siedzę. Ale on mówi, człowiek, to przecież dopiero jest w ogóle połowa dnia, a ty już sobie pod tą palmą siedzisz, przecież ty powinieneś w tym momencie dalej łowić. A on mówi, no po co ja będę dalej łowił? No jak, jak sobie połowisz więcej tego dzisiaj jeszcze, no to sobie trochę tych pieniędzy odłożysz, następnego dnia znowu sobie trochę tych pieniędzy odłożysz, potem się sobie też odłożysz, w końcu sobie kupisz kuter, kupisz sobie drugi kuter, kolejny kuter, będziesz zatrudniał ludzi, ludzie będą pracować, a ty sobie będziesz siedział pod palmą. A on mówi, a co ja robię? I wiecie, to jest w ogóle takie myślenie właśnie pozbawione kompletnie sensu. I mnóstwo ludzi daje się na to nabrać. Mnóstwo ludzi daje się, że tak powiem, wpuścić, pozwolę sobie na taki kolokwializm, w taki właśnie kanał takiego działania, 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 pracowania właśnie po to, żeby w konsekwencji wrócić do tego momentu, w którym tak naprawdę w danej sytuacji się znajdują. Dlatego nie zachęci ten pan tego człowieka do pracy. Nie pokaże mu niczego, podchodząc do niego w ten sposób. Nie pokaże mu również prawdopodobnie niczego, jeżeli będzie pokazywał dobro jakichś innych osób, które dla niego nie są takie ważne, czy które dla niego nie stanowią takiej wartości, jaka jest ważna, jaka jest istotna właśnie po to, żeby jego akurat pobudzić do pracy. I jedną z ważniejszych ról lidera jest znalezienie tego, co ludzi do tej pracy może inspirować. Oczywiście możemy sobie powiedzieć ogólnie, że każdego człowieka inspiruje co innego. Jasne. Ale gdybyśmy w ten sposób mówili, to takie nauki jak psychologia czy socjologia w ogóle nie miałyby sensu. My musimy pokusi, pokusić się jednak o pewne uogólnienia i musimy jednak wyciągnąć wnioski z licznych badań, jakie są na ten temat robione, żeby po prostu wiedzieć mniej więcej, czego się możemy trzymać. Dwa, dwie rzeczy chciałam Państwu powiedzieć, które są bardzo istotne, oczywiście w wydaniu e, firmowym, ale nie tylko w wydaniu firmowym, ale w wydaniu firmowym przede wszystkim. Są pewne rzeczy, które muszą być w firmie na przykład spełnione, żeby ludzie w ogóle chcieli pracować. Tak? Muszą mieć jakieś wynagrodzenie, które im odpowiada warunki pracy. Polityka firmy jest też czymś, co jest jakimś takim czynnikiem higieny, czyli to samo do pracy nie motywuje. Co to znaczy? Ktoś dostaje pieniądze, ale nawet nie zauważa, że je dostaje. Czyli to go wcale nie motywuje do pracy. On po prostu je dostaje, gdyby nie dostał tych pieniędzy w jakimś miesiącu, aha, to zupełnie co innego. On by to zauważył i on w tej sytuacji po prostu nie, nie pracowałby tak chętnie. Ale kiedy je dostaje, w ogóle ich nie, nie zauważa wręcz, w związku z tym nie ma mowy o żadnej motywacji. Więc dlaczego się uważa, w ogóle nazywa się systemy motywacyjne, te wszystkie systemy związane z pieniędzmi, to ja naprawdę nie wiem, bo powszechnie wiadomo, mniej więcej od pięćdziesiątego dziewiątego roku autorem tych badań był Herzberg, kanadyjski psycholog zajmujący się zarządzaniem, człowiek zajmujący się również na, na zarządzaniu i od tego momentu już wiadomo, że te rzeczy nie motywują. A co motywuje? Ano, motywuje uznanie, Motywuje zainteresowanie pracą, czyli to szansa na to, żeby doznawać właśnie takich intelektualnych, e, pozytywnych wrażeń. Odpowiedzialność to jest to, co motywuje. Kiedy człowiek czuje, że ma za coś odpowiedzialność, że ma możliwość działania w jakimś obszarze. Rozwój, szansa na rozwój, co on ma w tym, w tym, poprzez to działanie, jak on się rozwija.